W środę dwudziestego czwartego czerwca odbyła się kolejna już sesja Rady Miejskiej Bielawy, która w większości poświęcona została ocenie realizacji ubiegłorocznego budżetu miasta. Rada Miejska po wysłuchaniu opinii na temat wykonania ubiegłorocznego planu finansowego jednogłośnie zatwierdziła sprawozdanie finansowe oraz udzieliła burmistrzowi absolutorium. Istotnym jest fakt, że co prawda burmistrz Piotr Łyżwa otrzymał absolutorium jednogłośnie, ale jest to raczej absolutorium dla poprzednika, czyli burmistrza Ryszarda Dźwiniela, który aż do ósmego grudnia dwa tysiące czternastego roku był odpowiedzialny za realizację budżetu w dwa tysiące czternastym roku. Z kolei w odniesieniu do budżetu gminy na rok dwa tysiące piętnasty radni klubu Ponad Podziałami przedstawili swoje stanowisko, krytykując sposób zarządzania kasą miejską przez burmistrza Łyżwę. Czytamy w nim między innymi o rezygnacji z dotacji w wysokości dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych pozyskanej przez burmistrza poprzedniej kadencji z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych z powodu trudnej sytuacji finansowej gminy, gdy w tym samym projekcie uchwały budżetowej pojawiają się zapisy w kwocie dwustu tysięcy złotych na klimatyzację budynku Urzędu Miejskiego oraz aż stu dwudziestu tysięcy złotych na zakup samochodu służbowego. Radni podkreślają też, że brak jest jakiejkolwiek aktywności w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, w tym utrata sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych możliwej do uzyskania dotacji w ramach programu Maluch na prowadzenie gminnego żłobka oraz nieumiejętność wykorzystania dotacji pozyskanych przez poprzednika, co bardzo niekorzystnie wpływa na sytuację społeczno-ekonomiczną Bielawy. Na zadane przez naszą redakcję pisemne pytania skierowane do burmistrza Piotra Łyżwy tydzień temu, do chwili publikacji tego materiału nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi dotyczącej planowanych zmian w budżecie. Informujemy, że treść pełnego stanowiska radnych przedstawiamy na naszej stronie internetowej w w w kropka t v sudecka kropka p l.